Grzegorz Rutkowski po walce na Babilon MMA 11. No, załamany chyba trochę tą walką.
No troszkę smutno jest, no, przegrało się. Się nastawiałem na zwycięstwo, no wyszło jak wyszło.
W czym upatrujesz tą przegraną w tej walce?
W niczym nie upatruję, no, przegrałem, no, nie byłem w stanie zrobić tego, co zaplanowaliśmy. No. No nic, no, nie mogę nic powiedzieć, no, szkoda. Ładnie przepracowałem ten przygotowawczy okres, no ale wyszło jak wyszło.
No ale walka w semi-pro, pierwsze koty za płoty i myślę, że nie ma się czym przejmować jednak.
Tak, nie ma co, no, walczymy dalej, no. Uczymy się, nie ma co. <laughs> Kurwa, nie wiem.
To powiedz, jaki plan był na walkę, bo przeciwnik powiedział, że zaledwie kilka dni przed galą przyjął ten pojedynek i czy właśnie ty miałeś możliwość gdzieś zmiany gameplanu na tą walkę, czy jednak nie mogłeś zbyt wiele się o nim dowiedzieć?
Ja się nie dowiadywałem o nim nic, no tylko tyle, co trener mi powiedział, że wyjeżdża cepami, no kopie dużo. Nastawiałem się na obronę, żeby złapać go na jakimś momencie, obalić, tam przytrzymać, zrobić swoje, ale no nie udało się. No. Przeciwnik był przygotowany lepiej, no. Co mogę powiedzieć?
Jak to jest wejść do klatki, do oktagonu jeszcze na tak dużej gali? Chyba fajnie.
Pięknie i zestresowałem się strasznie, przytłoczyło mnie to troszkę.
Myślisz, że to też jakiś był aspekt, który zaważył na tej walce?
Na pewno, na pewno. No. Jak wszedłem na tą halę, zobaczyłem tych ludzi, te okrzyki, no to naprawdę wszystko mi tu usiadło na barkach, no co ma. Za dużo tego było chyba, wie pan? Na pierwszy raz. Troszkę.
No ale zostajesz jeszcze kibicować, prawda?
Tak. Tak, no, idziemy oglądać dalej chłopaków. Kibicujemy zapaśnikom, nowym kolegom. Wiele lat się znamy, mojemu bratu. Trenowaliśmy razem zapasy, teraz trenujemy MMA. I do przodu.
A właśnie jak było przed tą walką? Odczuwałeś jakąś presję w związku z tym, że walczy na tej gali również twój brat? Gdzieś to było w twojej głowie i też mogło mieć znaczenie w tej walce?
Bardziej mnie motywowało, no ale zawsze jak brat stoi w narożniku, to stres jest ogromny. W zapasach było tak, że stresował mnie bardzo, no, jego głos. Teraz był z boku i też go bardzo dobrze słyszałem. No, no nie wiem, co mówić, no naprawdę nie wiem.
Co ci powiedział po walce?
Że było bardzo dobrze, no o to chodziło. Pokazać się, walczyć. Nie kazał się nie załamywać, będzie tylko lepiej. No szkoda, no chciałbym wygrywać jak on, ale no nie udało się. Jeszcze półzawodowe, wejdziemy w zawodowstwo, musimy wygrywać.
Nie załamuj się i idź tam, bo cię wołają cały czas.
Dziękuję. Chciałbym podziękować mojemu klubowi, kolegom, rodzinie. No i wszystkim, którzy mnie wspierali, wszystkim kibicom, co tu przybyli, SMS, wszystkie wiadomości, dopingowali. No bardzo mi niezmiernie miło było z tego powodu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.